Hejka kochani, witam was na moim kanale, ja jestem Pola Rudolf i dzisiaj, tak jak możecie zauważyć po tytule, mamy odcinek, w którym po prostu spędzimy sobie wspólnie weekend. Teraz mamy sobotę, godzina jedenasta trzydzieści, ja właśnie jadę do fryzjera. Bardzo długo na moim kanale nie było odcinka, w którym spędziłam sobie z wami taki luźniejszy dzień. Ostatnio głównie filmy pojawiały się w tematyce mój typowy dzień, moja typowa sobota, mój typowy tydzień. Więc ja teraz lecę do fryzjera. Jeżeli chodzi o mój outfit, to tak jak możecie zauważyć, mam tą koszulkę i zielone spodnie cargo. Wciąż mi nie pasuje coś w tej grzywce. Mamy dzisiaj bardzo ładną pogodę, ja się teraz będę ogarniać. Moja kawa to jest tak gdzieś w osiemdziesięciu procentach mleko, ale lubię ją pić, więc robimy sobie ją wspólnie.
Jeżeli chodzi o moje dzisiejsze plany, to takowych nie posiadam. Zawsze u mnie niedziela jest takim spokojniejszym dniem, w którym po prostu chcę sobie odpocząć i przygotować się do tego całego tygodnia w szkole. W najbliższym czasie bardzo dużo rzeczy się będzie u mnie zmieniać, przede wszystkim gdzieś w tej okolicy. Nie będę Wam jeszcze zdradzać, co to będzie, bo nagram z tego raczej oddzielny odcinek. Przeraża mnie to troszeczkę. Pierwszy etap tej czynności będzie dwudziestego lutego. Gdzieś tak za siedemdziesiąt dni mam egzaminy. I jestem ciekawa, jak to będzie wszystko wyglądać. Nie wiem, czy Wam się chwaliłam, ale złożyłam już papiery do mojej szkoły średniej. Ja chciałabym pójść do technikum, to też będzie raczej w innym filmie, też bym chciała troszeczkę ten temat poruszyć, bo wiem, że jest dużo osób, które chciałoby się na ten temat dowiedzieć czegoś. Muszę dzisiaj się też skupić na nauce, bo mam naprawdę sporo rzeczy do poprawienia, mam sporo rzeczy do napisania. No jest to ciężki teraz bardzo czas w szkole, mam bardzo dużo obowiązków, mam bardzo dużo sprawdzianów, kartkówek. Ostatnio też coraz więcej Was przypływa na mój kanał, z czego jestem niesamowicie dumna i też niesamowicie wdzięczna. Dziękuję Wam z całego serca za to, bo przede wszystkim ja nigdy nie zdawałam sobie sprawy, ile to jest te tysiąc osób. To nie jest duża liczba subskrypcji, bo są osoby, które mają po miliony. Dla mnie jest to naprawdę wiele. Bardzo dużo osób do mnie przypływa, bardzo dużo osób też pisze mi jakieś D M na Instagramie, czy nawet te komentarze. I naprawdę jestem niesamowicie wdzięczna za te komentarze, za D M-y, bo wtedy mam wrażenie, że faktycznie wy jesteście, że faktycznie ktoś jest na tym kanale. Czuję faktycznie takie realne wsparcie i czuję, że po prostu jesteście ze mną, że faktycznie na tym kanale są ci ludzie. Nie jest was jakoś bardzo dużo, bądźmy szczerzy, że no tysiąc subskrypcji to nie jest nie wiem jaka wyśmienita liczba, ale ja jestem bardzo, bardzo dumna i wdzięczna za każdego z was. Dzisiejszy dzień, tak jak już Wam mówiłam, chyba po raz setny, jest takim dniem luźniejszym. Ja też jestem ubrana bardzo luźno. Widzę, że mam pięknie szufladę otworzoną. Biorę się teraz właśnie za montowanie filmu. Film już jest na kanale, więc zapraszam Was do opisu, bo tam znajdziecie do niego link. Na ten moment skończyłam montować odcinek. Teraz postanowiłam, że przeczytam sobie parę stron książki.